W naszym domu zajmuję się kontrolą i nadzorowaniem ciśnienia tętniczego krwi. Przy przyjęciu każdemu mieszkańcowi mierzę ciśnienie krwi oraz tętna. Pomiarów dokonuję również w zależności od potrzeb i na zlecenie. Częstotliwość jest również uzależniona od farmakoterapii oraz wahań ciśnienia tętniczego. Dzięki tym pomiarom można wykryć wszystkie nieprawidłowości dotyczące układu sercowo-naczyniowego. Prawidłowy pomiar ciśnienia tętniczego jest uzależniony od wielu czynników. Od pacjenta, jakości sprzętu, od badającego, od warunków, w jakich ten pomiar jest dokonywany. Mieszkaniec. Ważne są czynniki emocjonalne, używki, wysiłek fizyczny. Trzeba odpocząć minimum 10 minut przed wykonywaniem pomiaru ciśnienia. Sprzęt musi być sprawny i ważne jest otoczenie. Cisza, spokój, nikt nie może przeszkadzać. Przed badaniem informuję mieszkańca o wykonaniu pomiaru. Pytam się o wyrażenie zgody. Przygotowuję sprzęt i sprawdzam sprawność. Sadzam wygodnie mieszkańca. Ramię musi być wolne od ubrania i musi być oparte o twarde podłoże. Nogi muszą, stopy być oparte o podłogę. Sprawdzam, czy aparat leży na wysokości serca, na twardej powierzchni. Zakładam mankiet na ramię mieszkańca 2 cm powyżej zgięcia łokciowego. Dokładnie otaczam ramię i włączam aparat. Prawidłowy mankiet to 1/3 szerokości ramienia. Jeśli mankiet będzie za wąski, ciśnienie będzie za wysokie. Jeśli mankiet będzie za szeroki, ciśnienie będzie za niskie. Po pomiarze zapisuję wynik w dokumentacji mieszkańca. Ciśnienie skurczowe i rozkurczowe. U ludzi w podeszłym wieku nie dążymy za wszelką cenę do obniżenia ciśnienia, ponieważ wpływa to niekorzystnie na pracę mózgu. Średnia prawidłowa wartość to 140 na 90.